Cześć, z tej strony Robert Stempkowski. Zapraszam Was do obejrzenia krótkiego filmu, w którym wyjaśnię, czym są statementy IF w V B A, do czego ich używać, jaka jest ich konstrukcja i jakie warianty tych ifów w V B A występują. Więc po pierwsze, do czego używać ifów? To jest innymi słowy if, po polsku jeżeli, czyli do sprawdzania różnych warunków i wykonywania różnych poleceń w zależności od tego, czy dany warunek jest spełniony. Ich konstrukcja jest tak naprawdę bardzo prosta. W tej podstawowej wersji mamy słówko kluczowe if. Po tym słówku dajemy nasz warunek, który ten, która ta funkcja jeżeli sprawdza. Następnie jest kolejne słówko kluczowe then i później w kolejnej linii wpisujemy, co ma się wykonać, jeśli ten nasz warunek jest prawdziwy. I na końcu kolejne słówko kluczowe end if, czyli zamykamy ten, te, to sprawdzanie, zamykamy ten, te polecenia, które się wykonują, jeśli ten warunek jest prawdziwy. I jak to wygląda w praktyce? Napiszmy sobie taki statement if, który będzie sprawdzał, czy x jest liczbą dodatnią. Czyli najpierw sobie zadeklarujmy, zadeklarujmy x jako na przykład zmienną long. Podajmy, że ten x to jest na razie dziesięć. I teraz dajemy słówko kluczowe if. I teraz x, czyli nasza zmienna. I sprawdzamy, czy ta zmienna jest większa od zera, czyli czy jest dodatnia. Teraz kolejne słówko kluczowe then, enter. I to się nam ładnie też, jak widzicie, w jakby V B A odczytał te słówka kluczowe i je napisał z wielkich liter. I tutaj też wprowadził spację, tak żeby to wszystko lepiej wyglądało. I teraz, jeśli ta nasza liczba jest dodatnia, to powiedzmy e, wyrzucimy taką informację do użytkownika. Hmm, powiedzmy positive number. I teraz słówko kluczowe end if. I koniec. Sprawdźmy, puśćmy sobie przez F pięć to makro, czy działa. I działa. To jest liczba dodatnia. Zmieńmy sobie ją na ujemną. Powiedzmy minus, minus pięć, F pięć i nic się nie stało. Teraz zobaczcie jeszcze raz. Wróćmy do dziesiątki. Teraz wejdę przez F osiem. Makro zaczyna się wykonywać. Do x jest przypisywana dziesiątka i mamy sprawdzenie warunku.
I wiemy, że ten x jest większy od dziesięciu, więc weszliśmy tutaj w głąb, tej, w głąb tego warunku, wykonaliśmy i właśnie w tym momencie wykonujemy polecenie M S właśnie wyrzucenia tej informacji dla użytkownika, że jest to liczba dodatnia. End if, end sub, koniec. Ale jeśli mieliśmy te nasze minus, no powiedzmy nawet czterdzieści pięć, to teraz jeśli zrobimy F osiem, przypisujemy i jeśli x jest większy od zera, ale nie jest większy od zera, więc przeskakujemy od razu do end if i nic się nie dzieje. Od razu możemy zobaczyć, jaka jest druga konstrukcja właśnie takich podstawowych ifów, ponieważ to moglibyśmy też napisać w jednej linii. To jest właśnie ta informacja. Wtedy mamy słówko kluczowe if, warunek, znowu słówko kluczowe then i to, co ma się wykonać. Czyli w naszym przypadku wyglądałoby to następująco. If x większy od zera, to jest takie samo. Then, tu jest znowu tak samo, ale możemy to wszystko napisać w jednej linii. Zrób ten M S G box i znowu może ten positive number. I teraz nie musimy pisać end if, ponieważ to wszystko się wykona w jednej, w jednej, w jednej linii. Tu sobie zróbmy komentarz, tu sobie zróbmy znowu jakąś liczbę dodatnią, przejdźmy przez F osiem. Przypisało się if x większe od zera, then i od razu nam przeskoczyło. Działa. Mm, dobrze, teraz troszeczkę utrudnimy sytuację, bo może, mamy coś takiego w tych naszych instrukcjach warunkowych jak else. Właśnie taką konstrukcję if else. Tutaj znowu początek jest taki sam, czyli słówko kluczowe if, warunek, then, znowu słówko kluczowe, coś robimy, jeśli ten warunek jest prawdziwy, i potem dochodzi nam drugie słowo kluczowe else. Robimy coś innego, jeśli ten warunek nie jest e, prawdziwy, ten nasz pierwotny. I znowu end if. E, I tak jak wcześniej w tym samym ifie bez else'a mogła być sytuacja, że jakby nic się nie wykonało, jak na przykład nam ta liczba była ujemna, tak tutaj zawsze coś się stanie. Zawsze albo ten warunek będzie prawdziwy i wtedy wykona się ta instrukcja, albo on nie będzie prawdziwy i wtedy zawsze wykona się ta instrukcja else, jeśli coś tutaj wpiszemy. I teraz jak to wygląda? Znowu sprawdźmy sobie takie szybkie ćwiczenie. Sprawdzamy, czy x jest liczbą dodatnią, czy, czy może ujemną, albo tak naprawdę niedodatnią. Czyli znowu if, słówko kluczowe x większe od zera, then, tab, żeby to wszystko ładnie, ładnie wyglądało. I teraz znowu może M S G box, positive number. Tu jakby mamy dokładnie to samo, ale teraz wróćmy sobie do, do pierwszej jakby, do pierwszej kolumny znaków i teraz piszemy sobie else M S G box możemy napisać negative number. I pamiętamy o end if. No i też może na początku e, dajmy temu xowi jakąś, jakąś wartość. I teoretycznie, gdybym miał te option explicit, o których mówiłem w tym głównym filmie o V B A, do którego zachęcam, e, to byśmy musieli też zadeklarować zmienną x jako jakąś, e, jako jakiś typ zmiennej. I teraz przejdźmy sobie znowu przez F osiem. If x większy od zera, jest większy od zera, liczba, pozyty-, liczba dodatnia i end if. Ten warunek else się nie wykonuje. Ale teraz jeśli zmienimy ją na ujemną, minus dziesięć, to zobaczcie, że sprawdza, czy x jest większy od dziesięć, od zera. Nie jest, więc else liczba ujemna. I żeby jeszcze delikatnie skomplikować sprawę, mamy jakby trzeci wariant konstrukcji if else, czyli if else if else. Tu znowu początek i koniec będą takie same. Mamy znowu słówko kluczowe if, warunek, then, robimy coś, jeśli ten warunek jest prawdziwy, ale dokładamy później słówko kluczowe else if, znowu kolejny warunek, to jest ważne, i znowu then, i robimy coś w przypadku, gdy ten warunek jest prawdziwy, a ten poprzedni nie był prawdziwy. Zaraz zobaczymy to na przykładzie. I potem też możemy dać, ale tak naprawdę nie musimy, kolejnego else'a, czyli zrób coś, jeśli te wszystkie inne warunki wcześniejsze nie były prawdziwe. Czyli jeśli wszystkie inne, jeśli one wszystkie były false'em, to wtedy robimy else dopiero. No i na końcu znowu end if. Więc sprawdzamy. Zróbmy sobie znowu dim x as long, x równa się na początek znowu dziesięć i po kolei if x e, większy od zera, then M S G box mm, positive number. Teraz damy else if x mniejszy od zera, then, bo zobaczcie, jeśli nie, nie wpiszę tej then, to wyskoczy nam błąd, że jakby V B A oczeku-, oczekuje w tym miejscu tego słówka kluczowego. I znowu M S G box, negative number. I dalej kolejny warunek, bo tutaj mamy aż cztery warunki, czy jest dodatnia, ujemna, równa zero, czy może większa niż sto. Więc też możemy to sprawdzić. Else if x równe zero, then M S G box yy, Może po prostu zero. I na końcu else, może M S G box something else. Tylko że w tym momencie jeszcze damy end ifa i w tym momencie dajmy jeszcze ten nasz warunek ElseIf. X co większy niż sto. Then M S G box bigger than. Ok, sprawdźmy to. Na dziesiątce zadziałało. Liczba dodatnia. Jest ok, koniec. Sprawdźmy na liczbie ujemnej. I znowu ten warunek przeskoczyliśmy, bo nie jest prawdziwy, więc doszliśmy do drugiego i ten już jest prawdziwy. To się wykonało. Tu mogłoby być oczywiście, właśnie warto, warto o tym wspomnieć, mogłoby być tu o wiele więcej instrukcji. Jakby nie ma ograniczenia co do tej liczby instrukcji, która może być w każdym z tych poszczególnych bloków. Sprawdźmy, czy nam to działa dla zera. Ups. If to nie, to nie, ale to już tak, zero. Ok, ostatni test. Sprawdźmy, czy nam to działa dla stu. Albo w zasadzie dla więcej niż stu. Może być nawet i tysiąc. O! I mamy mały problem, ponieważ mm, oczek- oczekiwaliśmy jakby na samym początku, że e, dostaniemy informację, jeśli ta liczba jest większa niż sto. Ale zamiast tego dostaliśmy informację, że ona jest dodatnia. No bo jak widzicie, ten warunek jest też prawdziwy dla tej liczby. Tak samo jak ten, tyle że w tej konstrukcji wykona się pierwszy warunek, który jest prawdziwy. A jako że x większy od zera jest jakby większym zbiorem liczb niż x większy od stu, to przez to dostaliśmy właśnie tą informację, że ta, ta liczba jest dodatnia, a nie, że ta liczba jest większa od stu. Jak to naprawić? Tak jak wspominałem, ten zbiór jest mniejszy, x większy od stu niż x większy od zera, więc tak naprawdę możemy to sobie zamienić miejscami. Więc zrobimy sobie takie przeklejanie. Tu możemy sobie zmienić na if. To sobie też w zasadzie możemy nawet zostawić tutaj ElseIf. I teraz powinno już zadziałać. Proszę bardzo, większy od stu. Mm.
Więc właśnie o tym, o tym warto pamiętać, żeby dobrze ułożyć te, te warunki, no bo tak jak widzieliście, przy tym nieprawidłowym ułożeniu ta jedna, ten jeden warunek nigdy nie byłby spełniony tak naprawdę. Zawsze był, zawsze gdyby liczba była większa od stu, to w pierwszej kolejności byłaby większa od zera, więc ten warunek przy tym, przy tym sprawdzaniu, czy ta dana liczba jest większa, większa od zera, byłby spełniony jako pierwszy i ten kod by się wykonywał. Mm. Dobrze, myślę, że to, że to są właśnie najważniejsze informacje o ifach, else'ach, elseifach. Ja mam dla Was też małe zadanie domowe, żeby napisać właśnie taki statement if, korzystając z if, ElseIf i else, który będzie zwracał liczbę, którą podał użytkownik, pomnożoną przez dwa, jeśli ta liczba była dodatnia. Będzie zwracał liczbę przeciwną do podanej przez, przepraszam, nie przeciwną, tak, przeciwną. Liczbę przeciwną, jeśli użytkownik wpisał liczbę ujemną, i będzie zwracała zero, jeśli ten użytkownik wpisał po prostu zero. Tutaj jest jakby taki początek kodu, tak żeby zadeklarować zmienną i do tej zmiennej wpisać ten nasz input box, żeby mm, pobrać od użytkownika liczbę. Więc jeśli teraz wykonamy ten kod, to on tylko będzie prosił o liczbę. Jeśli mu ją podamy, to nic z nią nie zrobi, bo tu jeszcze nie ma żadnego kodu. To miejsce jest dla Was. Ja Wam serdecznie dziękuję i do usłyszenia kolejnym razem.